Pamiętacie taki model Fiata? To jest co? To jest Uno. Ten egzemplarz to jest wersja z 1992 roku. Silnik 1,1 litra, 49 koni. Rozpędzał się do 150 km na godzinę. W trzydrzwiowym wariancie miał tak rozwiązane otwieranie drzwi. I zobaczcie, czy współczesne auta mogłyby mieć taką przyjemną tapicerkę? Tak wyglądać. Ok, to jest wersja jeszcze bez zagłówków. Ale po latach Uno wciąż wygląda świeżo. Nie zestarzał się ten samochód, muszę przyznać. Przynajmniej dla mnie. To jest auto, które pamiętam z czasów mojego dzieciństwa, kiedy takie samochody można było kupić nowe w salonie. Ale się zestarzałem. A to jego następca. Pozdrawiam z Lingotto, ze szczególnego miejsca Fiata i tego słynnego toru na dachu fabryki. Pozdrawiam, Tomek Okurowski.